Dzień dobry. Ten filmik jest taką inspiracją, jak można sobie zbudować taką wiatę, czyli carport fotowoltaiczny. On bazuje na wiacie z drewna. Nie jest to żadną filozofią. To są po prostu belki dziesięć centymetrów na dziesięć i krokwie pięć centymetrów na dziesięć. To jest klasyczna wiata, wymiary cztery na trzy metry, przekątna pięć metrów. Zamówione zostały po prostu w tartaku w pobliżu. Tu jest ta kantówka dziesięć na dziesięć, krokwie dziesięć na pięć. W tartaku w sumie kosztowało to dziewięćset dwadzieścia złotych. Z transportem. Transport kosztował, no teraz nie powiem dokładnie, no ale nie było to takie drogie, chyba sto złotych kosztowało, czy nawet poniżej. To drewno jest nieco gorszej jakości, to znaczy jest trochę spękane po deszczach, ale to będzie można naprawić w przyszłości. Chcemy pomalować to lazurą, trochę ciemniejszą. Tak wygląda rysunek techniczny. Jak widać, nie jest to wielka filozofia. Tutaj są wymiary wszystkich belek i to zostało tak pomyślane, że praktycznie nie ma żadnych odpadów. Wszystko zostało wykorzystane, dosłownie no może parę centymetrów. Z tym, że jest taki problem, że niektóre belki były tak na, na wymiar zrobione, także trzeba było troszeczkę skrócić. One są oszlifowane i pomalowane em, akrylowym lakierem. Wstępnie oczywiście. Łączone jest na, na... O, tutaj jest ta, taka rynienka, to jest tymczasowa sprawa, ponieważ zalewało nam. Tutaj jest peszel niebieski. To jest specjalny, który, który można zakopać do ziemi. Łączone są tutaj, widać, na takie e, ciesielskie wkręty. W każdym miejscu, w każdym łączu po dwa. Dosyć solidnie to jest zrobione. To znaczy, dość, no, można próbować to złamać, ale się nie da. To jest, to jest typ uziemnienia z rzeczy, które akurat z części, które akurat tutaj były w domu, także nie trzeba było tego w ogóle kupować. No i ten peszel sięga do ziemi, tak jak i uziemienie.
Tu jest oczywiście jeszcze lampka zamontowana i widać pierwsze pajęczyny. Całość ma gdzieś dwa miesiące, może trochę mniej. No i to jest na, na łatach. W najlepszym wypadku no, trzeba było użyć szyny aluminiowe, ale one były tak drogie, że po prostu postanowiliśmy no, wykorzystać łaty. No po prostu te, te panele fotowoltaiczne sobie po prostu na tym leżą. A to jest nasz piesek, który cały czas nam kibicował w trakcie budowy tej wiaty. Tak to wygląda mniej więcej w całości. Nie jest to naprawdę żadna wielka filozofia. Każdy sobie raczej poradzi z tego typu budowlą. No i była możliwość no, teoretycznie zrobić, czy kupić gotową taką z metalu, ale nam to nie odpowiadało ze względu na optykę i cenę. No i to ma też taką zaletę, że w auto wjedzie pod spód, no bo to jest wiata. Tu jest ten nowy falownik, Volt Polska się to nazywa. To jest falownik w zasadzie dedykowany do grzania wody w bojlerze i taka była główna funkcja tej wiaty. Ten falownik pozyskuje w tym momencie dwieście sześćdziesiąt siedem voltów z paneli, ale mamy już oczywiście no, jesień prawie. dwieście sześćdziesiąt siedem voltów, co przekłada się na niepełne dwieście dwadzieścia w gniazdku. No ale przetestowaliśmy praktycznie wszystko i działa. Można tym upiec chleb, puścić zmywarkę, puścić pralkę, odkurzacz. Odkurzacz działa troszeczkę wolniej. Niektóre grzałki będą działać na pół gwizdka tak zwanego, to znaczy pobierać tylko połowę z tej energii. Tu jest przykład, jak można sobie ugotować obiad na działce, na takiej starej dosyć kuchence, która ma może z piętnaście lat. To jest podłączone do tego falownika. No i w tym momencie pobiera dziewięćset watów energii. Ten, to jedno pole, te większe. Zauważyliśmy, że nawet przy mniejszym, przy mniejszej podaży energii też daje radę. I to będzie takie spaghetti z pomidorami. Obok można po, na, na prawej stronie, na tym mniejszym polu, można sobie ugotować wodę. Aha, no i taka rzecz jak kawa o dwunastej, yy, wszystko się da tym zrobić. Pralka, w ogóle pralka to działa praktycznie u nas teraz w sposób darmowy, bo woda jest z deszczu i przez pompę podłączona, a prąd jest no, no, ze słońca, no tylko potrzeba trochę proszku. Działa to już, wypróbowaliśmy tego lata, wypróbowaliśmy kilkanaście razy już.
Późnego lata, no ponieważ ona została sk- skończona późnym latem. No w tym momencie pobór jest tysiąc trzysta czterdzieści dwa waty. Tyle generuje, tyle przetwarza ten, ten całe, to całe urządzenie. Może podam szybko, jakie części, jakie części i jakie ceny były tych elementów. No drewno kosztowało dziewięćset dwadzieścia z transportem, panele kosztowały, to jest osiem paneli Das Solar, kosztowały dwa tysiące dwieście dwadzieścia z transportem. To tutaj w okolicy na Śląsku gościu nam coś takiego zaoferował. Do tego dochodzą jeszcze z tych droższych rzeczy, no falownik tysiąc sto dwadzieścia, to była jakaś okazja na, na Allegro, no potem peszel sześćdziesiąt, kabel jest stosunkowo drogi, ponieważ to jest dwadzieścia metrów razy dwa, dwieście złotych gdzieś tak. No i potem takie pomniejsze rzeczy jak farba, jakieś wkręty, no co tam jeszcze było z takiego, no te klemy kosztowały kilkadziesiąt złotych. Niedrogo, całość pięćset, pięć tysięcy pięćdziesiąt. Tak to mniej więcej wyniosło. To jest naprawdę niewielka suma.